Drodzy Państwo, witam Was serdecznie na króciutkim filmiku. Dzisiaj tak naprawdę szybko i ekspresowo dojechał do mnie nowy procesor 4690K, czyli Devil's Canyon. Batch procesora L329C245, to jest tutaj ten. Sztuka nie najgorsza, tak mi się wydaje. Na szybko ustawiłem tutaj cooler Armagedona w konfiguracji push-pull z dwoma różnymi wentylatorami. Później to ogarnę, nie miałem nic pod ręką. Podkręciłem procesor na 4,8 GHz. I napięcie, tutaj na to nie sugerujcie się tym, co pokazuje program, bo przekłamuję. Napięcie realne, prawdziwe to jest 1,297 V. Niestety na niższym nie chce iść. Prime leci już od jakichś tam 15 minut, czyli niewiele, to nie ma mowy na razie jeszcze o stabilności. Temperatury 66, 70, 68, 61, całkiem przyzwoite, ale wentylatory są ustawione tutaj na maksymalne obroty. Jak ogarnę lepsze chłodzenie, mam Krakena X60 do testów, to wtedy postaram się podkręcić procka troszkę wyżej, może na 5 GHz się uda, aczkolwiek trudno powiedzieć. 4,7 pewnie będę robił na co dzień do testów, bo 4,7 GHz robi z napięciem przyzwoitym 1,255 V, także, znaczy nie sprawdzałem jeszcze do końca jego stabilności na tym napięciu, ale ponad godzinkę Prima zaliczył, także wróży to dość dobrze. Ale więcej o tym procesorze powiem Wam w innym filmiku. Zrobimy jakieś porównanie sobie do starego mojego Haswella 4670K. Jak to wygląda. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.